Dzień dobry, drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z filmem na miesiąc marzec z przesłaniem ogólnym kart, także tutaj to przesłanie nie musi z każdym rezonować. W każdym razie chciałam zapytać karty, jak tutaj będzie przedstawiała się Wasza sytuacja w miesiącu marcu, na co wagi powinnyście zwrócić uwagę. Czyli waga i miesiąc marzec. Waga i miesiąc marzec. Waga i miesiąc marzec. No powiem, że tutaj miesiąc marzec dla wag pod znakiem miłości. Dużo tej miłości będzie. Bardzo dużo. No także zaczynajmy. Dla osób, które szukają kogoś do związku, bo tutaj tak naprawdę tylko miłośnie w zasadzie się toczy ten miesiąc. Jak najbardziej jest karta osoby, którą możecie do takiego związku znaleźć, ale ja bym powiedziała, zwracajcie uwagę albo na osobę mundurową. Oczywiście nie musi to być tutaj jakiś policjant, nie wiem, strażak, tak? Ale generalnie osoba, która wykonując swoją pracę jest zobowiązana nosić właśnie jakiś tutaj strój formalny, czyli może to być również lekarz, pielęgniarz, oni też noszą właśnie jakiś kitel, strój formalny, czyli w tym kierunku powiedziałabym, żeby te oczy wasze były zwrócone, wówczas macie szansę udany związek z taką osobą stworzyć. Oprócz tego tutaj mam jeszcze aż w zasadzie to dwóch kandydatów, bo ten trzeci, to powiedziałabym tutaj karta romansu jest pokazana. Nie wiem, czy to jest romans, w którym jesteście obecnie, tkwicie gdzieś tam, czy ktoś Wam się podoba, kto jest związany z kimś innym. W każdym razie ja bym ten romans sobie tutaj odpuściła, drogie wagi. I odpuściłabym sobie też tego pana, który ma dobrze gadane, który umie się dobrze zaprezentować, pochwalić się, jakie to tam jakich osiągnięć nie ma w swoim życiu, czego to on tam nie dokonał, ile pieniędzy nie zarobił, jakie sukcesy zawodowe ma za sobą i tam nie wiadomo, cudawianki. Także ja bym się od tego pana odcięła, bo to jest tak zwany farbowany lis, czyli jak tutaj widać, ktoś chytry, przebiegły, kto tak naprawdę podaje się za kogoś, kim tak naprawdę nie jest. Także ja bym na takich piękno krasomówców raczej tutaj nie brała pod uwagę i zwróciła uwagę w tym sensie, że była ostrożna, wchodząc w znajomości z nimi. Moje drogie wagi, co więcej? Więcej, więcej, więcej. Więcej czekają Was pieniądze, trochę pieniędzy, dosłownie karta mówi. Pieniądze, powiem Wam, że mogą Was te pieniądze zasmucić w jakiś sposób. No wiadomo, każdy raczej się cieszy, jak dostaje pieniądze, ale widocznie te pieniądze nie będą tak duże, jak tego oczekiwałyście i stąd właśnie ta karta tutaj jakiegoś zasmucenia u Was się może pojawić. Jeżeli macie w swoim otoczeniu gdzieś jakiegoś wdowca, karta mówi, on będzie dobrym przyjacielem, osobą, która może Wam pomóc, wesprzeć Was w jakiś tutaj sposób, może w jakimś rozwiązaniu problemów Waszych, jakiejś tutaj niejasności, niepewności, to jego jak najbardziej możecie się poradzić. Czyli jeżeli macie w swoim otoczeniu znajomego wdowca, to jak najbardziej z problemem możecie się do niego zwrócić. No i jeszcze w marcu czeka Was tutaj szybka podróż, taka powiedziałam nieplanowana, niespodziewana, czyli taka może nawet z zaskoczenia. No jak nieplanowana, no to raczej zaskoczenia, nie zaskoczenia. Dobrze, drogie wagi, tutaj podsumuję krótko. Miesiąc pod znakiem miłości dla osób, które szukają partnera, jak najbardziej miłość w głowie im zawróci. Mają szansę taką osobę znaleźć, ale osobę pod postacią tutaj tego pana w mundurze, czyli tak jak powiedziałam, osobę, która sprawuje jakiś zawód, gdzie strój formalny jest wymagany. Na tą osobę raczej zwróciłabym uwagę. Odrzuciłabym natomiast kandydaturę osoby, mężczyzny, który pięknie mówi, świetnie wygląda, może trochę się przechwala, jest bardziej na pokaz niż tak naprawdę udaje kogoś innego, kim tak naprawdę nie jest. Także takich bym tutaj panów w cudzysłowie reprezentacyjnych raczej odrzuciła. Nie wchodziłabym też w romanse, albo jeżeli już jesteście w jakimś romansie, to ja bym tej znajomości nie wróżyła tutaj W sensie takim, że no z tą osobą nie będziecie po prostu, jeżeli na to liczyłyście. Za to możecie liczyć na przyjaciela. Karta mówi o wdowcu, czyli jeżeli kogoś takiego macie w swoim otoczeniu, to warto z jakimś problemem tutaj, on Wam może pomóc, doradzić w tym Waszym problemie. Otrzymacie też trochę pieniędzy, ale karta mówi, że jesteście niezadowolone, będziecie niezadowolone, czyli uważam też, że może te pieniądze będą mniejsze niż oczekiwaliście. No i co więcej, jeszcze tutaj nie mówię, że końcówka miesiąca, ale generalnie w marcu czeka Was podróż szybka, taka niespodziewana, nieplanowana, spontaniczna. Bardzo fajny miesiąc, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe. Na pewno tutaj adoratorów Wam nie zabraknie, kandydatów do związku, do relacji, do romansu, do czego chcecie tak naprawdę też nie. No i co? No i to tyle z mojej strony. Ja życzę Wam udanego miesiąca. Zapraszam też do porad indywidualnych i do kolejnych rozkładów kart. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.